Już w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku czekają nas rekordowe podwyżki podatku od nieruchomości. Sprawdź, czy będą w Twoim mieście. Było wiadomo, że będą te podwyżki, natomiast ostateczna decyzja należała do radnych gmin i miast. Wzrośnie ten podatek o piętnaście procent. To jest najwięcej od dwudziestu pięciu lat. Z uchwał szesnastu największych miast w Polsce wynika, że większość z nich, między innymi we Wrocławiu, w Warszawie, w Poznaniu, w Krakowie czy w Katowicach, będą stosowane najwyższe stawki podatku od nieruchomości. Jedynie w Kielcach i w Opolu pozostały stawki w przyszłym roku takie, jak są w tym roku. W tej tabeli widzicie stawki podatku od nieruchomości na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, jakie będą stosowane w największych miastach w Polsce. Tutaj widzicie drugą część tej tabeli i oczywiście na końcu są Kielce i Opole, które nie zmieniły stawki w przyszłym roku, nie zmienią stawki, która obowiązuje w tym roku. Napisz w komentarzu, co sądzisz o takiej podwyżce i oczywiście obserwuj mój profil po więcej ciekawostek.